Znowu ja. Jak mówiłem w poprzednich swoich wideo, ładowałem w domu taką oto ładowarką Tesli. Tak będzie napisane. Widać, że napisane Tesla. To jest ładowarka UMC drugiego pokolenia. UMC Generation 2. Universal Mobile Connector. I napisane jest tu, że maksymalnie może ładować prądem 32 ampery. Ale nie z tym widełką, nie z tym złączką, nie z tym sokietem. Także potrzebujemy coś lepszego, bo to pozwala na ładowanie maksymalnie 13 amperów z uziemieniem. Bez uziemienia maksymalnie 10, ale bez uziemienia Tesla tak naprawdę zabrania ładować samochód, jeżeli poczytać, co piszą w manualu, ale jak sytuacja jest awaryjna, to można. Nie wolno też ładować, korzystając z przedłużaczy. Ale znowu, jak macie awaryjną sytuację, to teoretycznie można. Przynajmniej ładowarka zadziała. Czym jest fajna ładowareczka Tesli? Tym, że posiada ten przycisk taki. Wciskacie go i wam otwiera się automatycznie motoryzowana ta klamka ładowania. Bardzo wygodnie, bardzo się przyzwyczaiłem. Wiem, że można kupić tanią ładowarkę Zencar, czy jeszcze jakąś Chinczyznę. Wiem, że są firmy, które nawet sprzedają to w Polsce, oferując gwarancję za dodatkową oczywiście cenę, ale nie będą te ładowareczki posiadać tego fajnego guzika. Ok? A co jak chcemy mieć guzik i chcemy ładować szybciej? No, owszem, istnieje ta opcja wallboxa Tesli, który kosztuje bez instalacji coś powyżej, coś bliżej 3000 czy 2400, nie pamiętam. Jest wallbox trzeciego pokolenia, 11 kW da dla Tesli Model 3, do 22 kW da dla innych samochodów, ale ma też ten guzik, jest montowany na stałe w garażu z tej strony, z której wam będzie wygodniej ładować. Ale jak wam się nie chce tyle wydawać i nie chce kupować chińskich ładowareczek EVSE, albo powiedzmy nie chcecie kupować, też ma przycisk, nie taki, a trochę inny, na przykład kable Metron Institute, Kosztują drogo, kosztują jak wallbox Tesli, ale mają guziczek i cała elektronika jest schowana czy w wtyczce tu, czy w wtyczce tam. Nieważne, w każdym razie też działa. Można podłączyć do czerwonego gniazdka 32 A z jednej strony, ładować samochód z drugiej strony, będzie gniazdko, wtyczka Type 2. Ale czym jest fajna ta ładowareczka, że posiada wymienne końcówki. Tak to się wyciąga i tak się wkłada. I właśnie te końcówki można dokupić od Tesli. Kiedyś dawali niebieską małą na 16 A i jedną fazę do kempingów. No, na takie mniejsze gniazdka na kempingach. Caravan Main Socket, ale mała. Ale można też dokupić 32 ampery. Czyli takie coś. Takie to pudełko. Kosztuje 200 zł. Dostałem od Tesli. Zdalnie, kurierem, zapłaciłem tylko za transport. Tu napisane, co to jest. IEC 32 ampery adapter. I teraz będzie rozpakowanie. Ok? No i z takim złączem, co będziemy mogli ładować 30, pobierać do 32 amperów, o ile instalacja domowa Wam to pozwala i korki Wam nie wywali. Ale można to wyregulować też w samochodzie, ile pobieramy prądu z jednej fazy. To oznacza, że do 7,4 kW i to ze swojej strony oznacza, że my ładujemy dziesiątą część baterii Tesla Long Range za godzinę. 10%. U mnie to będzie trochę więcej niż 10%, bo ja mam mniejszą baterię 70 kWh, a nowsze Tesli mają baterie większe 79 kWh i ładują dłużej z tą samą mocą. Tesla Standard Range Plus będzie ładować jeszcze szybciej, bo ma baterię 52,6 kW. Ok. Wtedy co to oznacza? Że w 10 godzin albo nawet w 9 ja naładuję samochód od 0 do 100%. Ze względu na fakt, że nigdy nie przyjeżdżam na zerie, a często po prostu hulam w przedziałach 70-80%, to oznacza, że ja bardzo szybko mogę się doładować w razie potrzeby przed wyjazdem. Na przykład przyjeżdżam do domu z pracy w piątek i w noc gdzieś jedziemy już wycieczkę, to przyjeżdżam, podpinam, ignoruję fakt, że teraz prąd jest droższy, po prostu ładuję i w kilka godzin samochód już będzie w pełni naładowany, mogę wyjeżdżać w drogę.
Dlatego to kupiłem. 200 zł to uważam, że to jest najtańszy sposób na szybkie ładowanie Tesli w domu, kiedy tego potrzebujecie. I tyle. Teraz będzie rozpakowanie. No tak, i jeżeli Wam się podobają moje filmiki, proszę podpisać, zasubskrybować mój kanał oraz wcisnąć polub ten kanał. Dziękuję bardzo. Polub ten filmik. Ok. Nie będę mógł to wszystko zdjąć. Także patrzcie, jak to wygląda. Na ile to mogłem pozdzierać wszystko, nie? Ok. A teraz istotny ten moment kluczowy. Nice. Wygląda jaka zabawka dla dorosłych. Straszne. Ok. Pasuje. Ok. Ok. Jedyny problem, który mam, nie mam takiego gniazdka niebieskiego dużego, nie? Mam czerwone duże na 5 dziurek. Commando Red CEE 32 ampere. Nie będę musiał zrobić sobie przejściówkę. Teraz prawdopodobnie podjadę do sklepu budowlanego, będę szukał.
Cześć wszystkim, kontynuujemy naszą rozmowę. Jak obiecałem, chcę zrobić z trzech trójfazowej siłowej wtyczki otrzymać jednofazową siłową wtyczkę, gniazdko na 32 ampery, żeby ładować Teslę z tej ładowarki, co szła w komplecie, maksymalnie 7,4 kW. Potrzebujemy też kawałek kabla. Tu ja mam 4 mm kwadratowych. Polecam z zapasem wziąć 6, jeżeli chcecie korzystać z maksymalnej mocy przez dłuższy czas, a ja nie mam na razie takiej mocy u siebie przyłączeniowej, żeby z tego skorzystać. Dlatego na razie 4 mi wystarczy. Mamy proste narzędzia i spróbujemy to zrobić.
Chyba gotowe. Lifehack. Test. Yes. Ty. Oh my God. Okay. Ooh. Yes.
Hura! Udało się prawidłowo połączyć aż całych trzy przewody, czyli ani lekcji z fizyki, ani lekcji z pracy. Ja nie pamiętam, jak po polsku się nazywają te lekcje. Nie są zmarnowane. Prawidłowo zrobiłem. Może nie najlepiej, może fachowy elektryk zrobiłby lepiej, ale działa, widzieliście. Także jeszcze sprawdzę na liczniku, z której fazy u mnie pobiera pralka, suszarka, piekarnik, nawet kocioł gazowy, żeby to prawidłowo zbilansować. Ja mogę tutaj zmienić, z jakiej fazy pobieram prąd w tej swojej przejściówce i będzie dobrze. Także takim, tak, za zestaw do przejściówki wydałem 60 zł. Niestety trzeba było zamawiać gniazdko niebieskie, bo nie było na stanie w żadnym ze sklepów, ani w Castoramie, ani w Bricomarché, ani w Mrówce tutaj w Starogardzie. Także zamawiałem w hurtowni. Także dziękuję wszystkim. Pa!